Cześć, witam Was nrgeek w kolejnej recenzji. Dzisiaj mam dla Was recenzję gry Resident Evil Origins Collection, którą otrzymałem od firmy Cenega. Resident Evil Origins to tak naprawdę remake'i dwóch gier, które ekskluzywnie wyszły na Nintendo GameCube, czyli Resident Evil Remake, to jest taka nieoficjalna nazwa, i Resident Evil Zero. Postanowiono je zremasterować na konsolę PlayStation 3 i na PlayStation 4, chociaż tutaj nie wiem, czy na PlayStation 3 wyszło też Resident Evil Zero. Natomiast jedynka, czyli ten remake, wyszedł i na PlayStation 3, i na PlayStation 4. Obydwie gry były dostępne w formacie cyfrowym, jednakże postanowiono je upchać na jedno pudełko i oczywiście tak sprzedawać. Przede wszystkim od razu warto zauważyć, że są to naprawdę dwie dobre gry za niewielką cenę, ponieważ ich koszt to około 150 zł, a przełożenie ilości godzin spędzonych nad tymi grami, nawet do jednokrotnego ukończenia, ten przelicznik za tą kwotę jest dosyć wysoki, także dostajemy całkiem dwie dobre gry. Oczywiście nie obyło się bez pewnych problemów, o których za chwilę powiem. Same remake'i to, znaczy może inaczej, zacznijmy od tego Residenta 1. Jest to remake z GameCube'a, tak jak powiedziałem, podbito rozdzielczość, poprawiono troszkę modele, dodano nowe skórki, dodano tryb gry na szerokim ekranie, ponieważ oryginalnie gra działa w ekranie 4:3, tutaj rozszerzono ten ekran. No i jest to, słuchajcie, Resident, taki remake, można powiedzieć, w miarę dokładny tego Residenta z PSX, aczkolwiek są tutaj pewne różnice, jednakże nie są one aż tak zauważalne. Jeżeli miałbym wybierać pomiędzy Residentem z PSX a z GameCube'a, wybrałbym chyba tego z GameCube'a, ponieważ, czyli ten remake, ponieważ poprawiono dialogi, graficznie wypada to o wiele lepiej, szczególnie tła i w mojej opinii gra się trochę przyjemniej, zwłaszcza że no, trzeba przyznać, że ten Resident 1 zestarzał się dosyć mocno, a tutaj dostajemy właściwie w takiej odświeżonej formie, gdzie nie wygląda on naprawdę źle. Problemem natomiast jest to, że wraz z przeniesieniem Residenta z PlayStation na GameCube'a przeniosły się też oczywiście wszelkie archaizmy z nim związane.
I niestety Resident Evil dla wielu osób, które nie grały nigdy w Residenta, te archaizmy mogą być dosyć męczące. To mała ilość miejsca w inwentarzu, także często trzeba zostawiać w jakiejś skrzynce pewien przedmiot, potem trzeba przez mnóstwo plansz przejść, żeby ten przedmiot z powrotem z tej skrzynki wydobyć. To jest dosyć męczące, ale po części to też była taka idea Residenta, który ten motyw był ciągnięty przez te trzy pierwsze części i chyba przez Veronica X, o ile dobrze pamiętam, już dzisiaj nie kojarzę. Natomiast co miałem powiedzieć, to to, że tutaj ten Resident, trzeba przyznać, że ogólnie ten Resident z GameCube'a ładnie się zestarzał. On nawet dzisiaj nie wygląda źle. Natomiast podbicie rozdzielczości sprawiło, że ta gra wygląda jeszcze ładniej i jeszcze przyjemniej. Wszyscy malkontenci, którzy narzekają, że Resident skończył się po trzeciej części, zdecydowanie powinni sięgnąć po tą kolekcję, bo to są gry właśnie w tym starym duchu Residentów 1, 3 i myślę, że będą zadowoleni. Sam Resident to oczywiście pierwsza część, to oczywiście opowieść o grupie komandosów STARS, którzy chronią się w przedziwnej rezydencji, gdzie okazuje się, że rezydencję zamieszkują różne stwory, zombie. Sama idea, sam koncept gry został, można powiedzieć, bardzo delikatnie mówiąc zaczerpnięty, ale tak naprawdę to zerżnięty z pierwszej części Alone in the Dark. I to jest właściwie taki Alone in the Dark 2.0, można by powiedzieć, ten Resident Evil, ale oczywiście Capcom troszkę zmienił pewną formułę. Tutaj akcja dzieje się, można powiedzieć, współcześnie, znaczy w 98 roku, ale w momencie, kiedy wychodził Resident, to było współcześnie, czy nawet troszkę w przyszłości. Także różnice są dosyć spore. Sama gra jest dobra. Muszę przyznać, że pierwszy Resident jest dobry. Skończyłem go wielokrotnie w wersji na PlayStation, skończyłem go chyba dwukrotnie na GameCube i cały Resident 1 też możecie u mnie obejrzeć na jednym streamie, gdzie grałem wraz z widzami. Tak jak mówię, są tu pewne archaizmy, które mogą odstraszyć, ale jeżeli się to przełknie, dostaniecie naprawdę fajny, fajny remake. Jeżeli nie graliście na GameCube, bo jeżeli graliście na GameCube, to jest dokładnie to samo. Różnica pomiędzy wersją GameCube'ową a tą wersją z PlayStation jest taka, że dodano ten szeroki ekran, czyli szeroki kąt i dwie nowe skórki Chrisa z Resident Evil 5, o ile dobrze pamiętam, i Jill jest też chyba z Resident Evil 5, chyba skórka albo 6, nie, teraz nie pamiętam. No właśnie, ponieważ tutaj jest jeszcze taka, mówię Wam o tym Residencie, ale oczywiście większość z Was to doskonale wie. Mamy dwie postacie do wyboru, mamy Jill i Chrisa. Jill ma więcej miejsca w inwentarzu i dodatkowo ma fajną fizykę cycków, także wybór pomiędzy tymi dwoma postaciami, którymi chcemy grać, jest w miarę oczywisty.
I te historie, można powiedzieć, że w pewien sposób nie są identyczne.
Only 3 STARS members left now.
One różnią się niuansami, ale trzeba przyznać, że nie są to duże różnice pomiędzy dwoma scenariuszami.
Captain Wesker, Jill, and myself. We don't know where Barry is.
Także jak skończycie jeden scenariusz, jeżeli chcecie tam
Is everyone all right?
Barry.
zdobyć jakąś wyższą rangę, warto zagrać tą drugą postacią i sprawdzić, bo te różnice jednak są jeszcze, bo Chris jest bardziej na przykład wytrzymały, Jill ma więcej miejsca w inwentarzu,
Where's Barry?
What was that?
Chris zaczyna na początku z nożem, Jill zaczyna z pistoletem, to są takie, można powiedzieć, niewielkie niuanse.
I'll go and check it out. All right. Jill and I will stay and secure this area.
Pierwszy Resident to też powrót do tych fajnych zagadek, typu odnajdź klucz, użyj gdzieś przedmiotów.
Chris?
To, co dzisiaj w aktualnych Residentach 4, 5, 6 już absolutnie całkowicie się nie pojawia. Zostało to, można powiedzieć, usunięte na rzecz radosnej strzelaniny.
Wesker? Jill?
A tutaj jeszcze mamy te zagadki, które
Where did they go?
sprawiają masę frajdy ich rozwiązywanie. Niestety Resident też w wersji na PlayStation nie pozbył się pewnych problemów. Przede wszystkim najwięcej mam uwag do części pierwszej. Jeżeli przyrównamy sobie część pierwszą i część Zero, zauważymy, że tła w części pierwszej są o wiele gorszej jakości niż w Zero. I nie chodzi mi o jakość renderów, czyli tylko o jakość remastera. Niestety mam wrażenie, że Resident Evil 1 to był interpolowany do 720p oryginalnie i potem podbito tą rozdzielczość do 1080p poprzez interpolację.
Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City. There are outlandish reports of families being attacked by a group of about 10 people. Victims were apparently.
Niestety tła często wyglądają dosyć brzydko i są rozmazane w porównaniu do Resident Evil 0.
The Bravo team was sent in to investigate, but they lost contact.
Niestety to strasznie, strasznie widać. Nie obyło się też bez problemu z filmami.
Bravo team's helicopter was a derelict.
Filmy zostały podbite ponownie tylko przez interpolację do 1080p, także są one dosyć nieostre i dodatkowo występuje problem w nich, szczególnie z czernią, gdzie widać takie plamy, można powiedzieć, pikseli czarnych, tam gdzie powinna być głęboka czerń, co muszę przyznać, że troszkę przeszkadza.
Save for the remaining body of Kevin. We continued our search for the other members,
Natomiast faktycznie tutaj ten problem pod kątem graficznym leży w tych tłach i muszę przyznać, że grając w remastera w Origins na początku zagrałem sobie w Resident Evil 0 i naprawdę byłem zachwycony nową jakością teł i zagrałem potem na chwilę, żeby zrobić fragment gameplayu, ponieważ tak jak mówię, już ogrywałem na streamie w Resident Evil 1 i faktycznie w Resident Evil 1 te tła no wyglądają gorzej.
and it turned into a nightmare.
No wyglądają gorzej. Mam wrażenie, że jest to po prostu ta sama jakość grafiki, którą grałem na PlayStation 3 w Resident Evil ten remake, z tym, że tylko podbita do rozdzielczości 1080p. Na temat jedynki Residenta nie będę za dużo mówił, ponieważ tak jak mówię, możecie zobaczyć sobie cały gameplay na streamie mojego autorstwa. Natomiast ciekawszą grą jest według mnie Resident Evil 0. I z tych dwóch gier wydaje mi się, że Resident Evil 0 jest tą lepszą częścią. Po części dlatego, że Resident Evil 1 już ograłem tyle razy, że znam praktycznie na pamięć o co tam chodzi. Natomiast Resident Evil 0 jest jakby Taką zerową częścią Residenta, która się dzieje jeszcze przed częścią pierwszą. I tutaj mamy ponownie dwóch bohaterów, Billy'ego i Rebekę, jednakże nie zdecydowano się na dwa różne scenariusze, a postacie możemy w każdej chwili zmienić, czyli możemy grać Rebeką i w każdej chwili możemy przerzucić się na Billy'ego, który może być w zupełnie innej lokacji. Zmieniło to troszkę specyfikę. Dodatkowo może być tak, że obydwie postacie chodzą razem w teamie, możemy wymieniać przedmioty pomiędzy nimi i postanowiono też zrezygnować z pewnych archaizmów, które były w pierwszym Residencie, mianowicie to cały czas latanie do skrzynek i wkładanie tam niepotrzebnych przedmiotów. Teraz każdy przedmiot możemy wyrzucić na ziemię i potem go ponownie podnieść. Tak naprawdę wprowadza to jeszcze większy zamęt i muszę przyznać, że często lawirowanie w menu, czyli przerzucanie przedmiotów pomiędzy Billym a Rebeką, ponieważ warto zwrócić uwagę, że na przykład te leki z roślinek tylko umie robić Rebeka, tak? Czyli trzeba przerzucać, ona musi to zmiksować, przerzucić do Billy'ego, tak? Także zaczyna to tu być taka ekwilibrystyka na padzie, kiedy trzeba te przedmioty jakoś tam umiejscowić odpowiednio, żeby można było je używać. Ponownie został zachowany ten pomysł, który był w Residencie 1, czyli Rebeka jest słabsza, natomiast Billy jest tą postacią bardziej silną. Ale to, co myślę zachwyca, to to, że starano się połączyć ten prequel z tą częścią pierwszą i faktycznie to do siebie elegancko się wpasowuje, bo jeżeli dobrze pamiętacie, w Resident Evil 1 Rebekę możemy spotkać i to, co się stało z Rebeką, która była członkinią oryginalnego oddziału STARS, dowiadujemy się właśnie z Resident Evil Origins. I tu rzeczy, o których już wspominałem, naprawdę bardzo fajnie wypadły tła. Tła są rewelacyjne. Jeżeli zobaczycie, one są oczywiście prerenderowane. Pod pierwszy poziom, który w mojej opinii jest najlepszym poziomem z całej tej płyty, szczerze mówiąc, czyli poziom, uwaga, w pociągu, tak, poziom w pociągu, który został zrealizowany naprawdę po mistrzowsku. W momencie, kiedy pociąg zaczyna ruszać i te tła zaczynają być animowane, tu się porusza jakiś żyrandol, tu się porusza jakaś przewrócona butelka, naprawdę wygląda to rewelacyjnie w ruchu. I tak jak mówię, wydaje mi się, że więcej pracy, bardziej przyłożono się do remastera 0 niż do remastera jedynki. To niestety widać szczególnie w tych tłach, kiedy przyrównamy sobie jedne tła do drugich. Sama fabuła oczywiście, tak jak mówię, jest prequelem do Resident Evil 1, więc spotkamy wiele znajomych postaci, między innymi Weskera. Nie spotkamy tych postaci, które dopiero zmierzają do Raccoon City, czyli tam Chris, Barry, oni dopiero pojawią się później, ale dowiadujemy się, jak to się stało, że Rebecca znalazła się w tej rezydencji, gdzie można ją spotkać dopiero w pierwszej części. Poza tym Z wad mogę wymienić, że Resident Evil 0 jest bardzo nierówna. Zaczyna się takim naprawdę potężnym stąpnięciem, kiedy gra dzieje się w pociągu, potem dzieje się w tej pierwszej rezydencji i ten moment, te dwa fragmenty są bardzo mocne, bardzo takie no dobre. I później gra jakby od połowy spuszcza z tonu i końcówka już trochę zamula, muszę przyznać. Końcówka już trochę zamula, gdy jesteśmy na jakiejś takiej, nie wiem, czy to jest tama, czy to jest taka fabryka, czy coś, przejście pomiędzy pierwszą a drugą rezydencją. No tutaj zaczyna już to niestety zamulać i cały ten klimat zaczyna siadać, bo już po prostu ta gra nuży. Wiele osób uważa, że Resident Evil 0 jest tą trudniejszą grą z tych dwóch. Ja muszę przyznać, że chyba grało mi się łatwiej. Mogę Wam powiedzieć tutaj w ogóle absurdalną rzecz. Końcowego bossa, czyli już tego końcowego, końcowego bossa, pokonałem nie mając w ogóle amunicji. Absurd, normalnie absurd. Mówię, wystrzelałem całą amunicję
The self-destruct system has been deactivated. All personnel evacuate immediately.
i cóż. I wróg jakoś mnie nie atakował, ja go blokowałem sobą i mnie nie atakował i udało mi się przejść.
Repeat.
Zresztą to możecie zobaczyć teraz na filmie. Absolutnie bez... Znaczy no tam na początku trochę strzelałem, ale tych strzałów nie było za dużo. Także też takie rzeczy się zdarzają. Ale przede wszystkim właśnie bardzo lubię ogólnie gry, które są tak zwanymi prequelami, originsami, czyli typu Batman Origins.
The self-destruct
Podobał mi się początki Batmana. Tutaj mamy Resident Evil 0, który też jest takim początkiem. Lubię te początki Metal Gear Solid, na przykład Snake Eater, tak, i potem Phantom Pain, które opowiadają jakby wcześniejszą historię niż tą, którą znamy z PSX-a w Metal Gear Solid. Także lubię takie historie, ponieważ one jakoś fajnie się starają wpasować w całą tą historię i podobnie jest tutaj z Resident Evil Origins, postanowiono jakoś wpasować tą historię, żeby ona pasowała do całej historii Residentów. Muszę przyznać, że trochę smutek, że obydwie gry tylko wyszły na GameCube'a, że one nie pojawiły się właśnie na PlayStation 2 w tamtym czasie, bo myślę, że ładnie by uzupełniały całą tą historię Residentów. No ale oczywiście to był tylko ekskluzyw na GameCube'a. Powiem tak, jeżeli nie graliście w wersję GameCube'ową, polecam, zdecydowanie polecam. Warto zagrać, naprawdę fajne tytuły, które dadzą Wam szansę na powrót do tych oryginalnych Residentów. Jeżeli lubiliście Resident 1, 3, no to tutaj poczujecie się jak w domu, bo gra została zmieniona grafika, ale zostały zachowane te wszystkie archaizmy i pomysły, które były w pierwszej części Residenta. Natomiast jeżeli graliście w wersji GameCube, no to cóż, tutaj dostajecie tylko wyższą rozdzielczość. Nie wspominam tutaj o tych nowych trybach, bo w Resident Evil 0 mamy na przykład Wesker Mode, gdzie możemy grać Weskerem, który strzela z oczu, ale można powiedzieć, że to jest tylko taka ciekawostka, bo tak naprawdę nie zmienia to w żaden sposób fabuły, a jedynie dodaje jakby nowy tryb. Także no tutaj pod tym kątem nie mogę powiedzieć, że jest to taka wartość dodana, która Jakby jej nie było, to by się nic nie stało, tak? Jeżeli graliście w Resident Evil Remake na PlayStation 3, to pamiętajcie, że dostaniecie dokładnie tą samą grę, jedną, natomiast ta druga Zero jest całkowicie nowym remake'iem. Także no tutaj to już zostawiam Wam podjęcie decyzji, ponieważ mamy pół na pół. Ale jeżeli nie graliście, jeżeli lubicie Residenty, podobały Wam się trzy pierwsze części, jak najbardziej polecam, kupa zabawy, zwłaszcza że cena nie jest wysoka, o ile dobrze pamiętam aktualnie około 150 zł, a dostajemy naprawdę dwie długie gry, których przejście zajmie Wam mnóstwo czasu, a i potem po jednokrotnym skończeniu można się pokusić na przejście jeszcze raz. Resident Evil dla mnie to jest gra, do której często wracam, może tak, najmniej chyba grałem w Weronikę X, bo ją skończyłem tylko raz. Natomiast te wszystkie Residenty z tej klasycznej linii, czyli z numerkami, zawsze wielokrotnie wracam i tak jak mówię, pewnie wrócę jeszcze do Resident Evil 0. Sporo osób się pytało, czy pojawi się na streamie Resident Evil 0. Czemu nie? Może się zastanowię, może przemyślę to i spróbujemy przejść ponownie Resident Evil 0 na streamie, żeby mieć 1 i 0. Natomiast tak jak mówię, no gra jest w mojej opinii, gry są naprawdę spoko. Jest taki powiew tego retro, tych gier jeszcze, które wychodziły na PlayStation. No i gra się w to po prostu wyśmienicie, tak? Ja muszę przyznać, że gra mi się w to świetnie. Jeszcze nie wspomniałem o jednej wadzie według mnie, ponieważ dodano dwa tryby sterowania. Ten klasyczny z GameCube'a i z PlayStation i nowy tryb, który w mojej opinii jest całkowicie niegrywalny. I gra się to bardzo, bardzo dziwnie, szczególnie że zdecydowano się na po prostu postać idzie w tą stronę, w którą wychylimy gałkę. I to może by było ok, tylko problem jest taki, że w Residencie często kamera się zmienia swoją perspektywę, więc może być tak, że trzymasz gałkę do dołu, a postać biegnie do góry. I to trochę myli, to trochę myli. Także lepiej grać na tym oryginalnym ułożeniu pada. No i jeszcze druga rzecz, ten widescreen, czyli rozszerzenie ekranu jest troszkę, muszę przyznać, oszukane, ponieważ oryginalnie gra była w formacie 4:3 i tutaj nie pokuszono się od nowa na przerenderowanie wszystkich teł do 16:9, a po prostu przycięto obraz, więc jeżeli gracie w szerokim kącie, no to tracicie te fragmenty, które były widoczne na formacie 4:3. Nie przeszkadza to w rozgrywce, ale niestety no, nie widzicie większej części obrazu. Natomiast granie w tym archaicznym 4:3, no w aktualnym chyba czasie to troszkę się mija z celem, także no coś za coś, tak, że tak powiem. Także polecam Wam Residenty. No zresztą co ja Wam będę mówił. Wiele osób narzeka na Residenta 6, że to już lipa, że to strzelanka, że to... Także tutaj macie ten powrót do tych starych, dobrych Residentów w tym formacie, w którym no zakładam, że Wam się podobał. Wszystkim tym, którzy narzekali na szóstkę, to jest ten format, który Wam się podobał i na pewno spędzicie miło czas, bo i jedynka, i 0 to fajne, fajne historie. No i można poznać początki serii Resident Evil w nowym wykonaniu, w podbitej rozdzielczości, z ładnymi modelami i ze skaczącymi cyckami Jill, co jest nie do przecenienia niestety tutaj. Także no tyle. Ja bawiłem się świetnie, obydwie części bardzo mi się miło grało i mam nadzieję, że jeszcze nie raz do nich wrócę. Grę otrzymałem od firmy Cenega, gdzie możecie kupić tą grę, macie na dole w linku. No i to tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.